Jak zmienić sposób zachowania systemu po naciśnięciu przycisku zasilania na komputerze przenośnym H P? Z poziomu pulpitu Windows kliknij prawym przyciskiem myszy ikonę baterii i wybierz opcję zasilania. Kliknij opcję Wybierz działanie przycisku zasilania. Obok opcji po naciśnięciu przycisku zasilania wybierz wartość z menu rozwijanego dla ustawienia Używa baterii oraz Jest podłączony. Jeśli chcesz kontynuować korzystanie z komputera po naciśnięciu przycisku zasilania, wybierz opcję Nic nie rób. W przeciwnym razie wybierz opcję Uśpij, hibernacja, zamknij lub wyłącz ekran, zależnie od preferencji. Kliknij przycisk Zapisz zmiany, aby korzystać z wybranego ustawienia od następnego naciśnięcia przycisku zasilania.